Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na czytaniu tygodniowym od dwudziestego czwartego do trzydziestego lipca bieżącego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę. I już kochani patrzymy, co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, siedem denarów. Wtorek, as buław. Środa, cztery kielichy. Czwartek, karta siły. Piątek, koło fortuny. Sobota, dwie buławy i niedziela, królowa denarów. Spokojny tydzień, tylko trochę jesteście zmęczone. Brakuje Wam energii, moje kochane panienki. Może czas na wypoczynek, może czas na to, żeby troszeczkę zadbać o siebie, wzmocnić układ odpornościowy. Arcykapłanka w tle. Arcykapłanka, miejsce ustronne gdzieś nad wodą. Wręcz bym powiedziała jakieś dzikie, niezbadane jeszcze tereny, więc jeżeli kochacie taki plener, takie widoki, takie miejsca, gdzie odpoczywacie, gdzie możecie być natchnieni jakimiś wizjami, inspiracjami twórczymi, warto się wybrać. Arcykapłanka to rozwój duchowy, to intuicja, to przemyślenia, wiedza, nauka, lektura, ale też tajemniczość, więc niektóre panny no, będą takie dyskretne, nieśmiałe w tym tygodniu, będą działać, e, robić swoje, ale bez jakiegoś poklasku, bez afiszowania się, chwalenia jakimiś osiągnięciami. No, jeżeli chodzi o studia, być może tutaj wreszcie wiecie, w jakim kierunku chcecie się kształcić, może już jakieś egzaminy za Wami, może dokumenty złożone, decyzje zapadły, niektórzy być może starali się o stypendium i takie stypendium dostaną. Kochani, to jest też szansa zajścia w ciążę, więc te pary, które się starają, niech się w tym tygodniu przyłożą. Poniedziałek siedem denarów. Czekamy, kochani, czekamy na konkrety, czekamy na odpowiedzi, na decyzje, na realizację spraw finansowych. Jeżeli szukacie pracy, czekajcie, lada moment pojawi się ciekawa oferta, warto z niej skorzystać. Jeżeli macie pracę, no tutaj własny rachunek, własna działalność, troszeczkę trzeba będzie poczekać za klientem, za jakimiś pieniążkami, może staracie się o jakąś dotację, dofinansowanie, te pieniądze przyjdą, ale jeszcze się uzbrójcie w cierpliwość. Natomiast <clears throat> Jeżeli zastanawiacie się, co dalej, czy szef przedłuży ze mną umowę, czy być może warto porozmawiać o podwyżce, warto. Więc kujcie żelazo póki gorące. Macie fach w rękach, jesteście utalentowani, macie konkretne umiejętności, które teraz, na które jest teraz zapotrzebowanie, jesteście dobrym pracownikiem, więc na pewno tutaj pracodawca Was nie zwolni i na zachętę coś tam do pensji dorzuci. Uzbrójcie się w tym dniu w cierpliwość, bo gdzieś tam możecie utknąć w korku, gdzieś trzeba będzie odstać jakąś kolejkę. Cierpliwie poczekać przy okienku, bo być może no, ktoś ma słomiany zapał i nie do końca sprawnie będzie Was obsługiwał, zwłaszcza w sprawach urzędowych. Ale panna jest wyrozumiała, jest spokojna, zresztą denary to jest Wasz żywioł, więc Wam się nie śpieszy, na pewno yy, co macie odczekać, to odczekacie. Doglądacie swoich spraw, doglądacie swoich obowiązków. Tu widzę też zadbanie o swoje otoczenie, więc jeżeli macie działkę, dom z ogrodem, też niektóre panny być może w tym dniu zainwestują jakieś pieniądze w dekorację bądź upiększanie swojego otoczenia. Co w związkach? Te panny, które są samotne, ewentualnie no z kimś tam sobie coś pomalutku organizują, ale to nie jest jeszcze oficjalne, to jest owiane tajemnicą. Czekacie, po prostu czystej mąki będzie chleb. Natomiast w stałych relacjach tutaj widzę bierność ze strony panny, dajecie możliwość wykazania się swojej drugiej połówce. Natomiast wkradła się może jakaś rutyna, może jakaś nuda, panna jest może zmęczona. No, na pewno jeżeli jesteście z partnerem zorganizowanym bądź partnerką, szybciutko Was rozrusza i rozkręci możliwy wspólny wyjazd, możliwe, możliwa jakaś fajna wycieczka, miło i ciekawie spędzony czas. We wtorek mamy asa buław, więc tutaj wykorzystajcie energię, bo dostaniecie zastrzyk tej energii do działania. Szansa odniesienia jakiegoś sukcesu we wszelkich sprawach, czy to zawodowych, czy to urzędowych. Ktoś wyciągnie do Was pomocną dłoń. Będziecie mieli możliwość wykazania swoich umiejętności, swojego talentu. Zaufajcie swoim umiejętnościom. As buław to jest nowa możliwość, nowy pomysł, nowa ciekawa praca, współpraca. No dużo się będzie działo, wykorzystajcie wszelkie możliwości i okazje tego dnia, to na pewno będziecie bardzo zadowoleni z obrotu wydarzeń. Może się pojawić jakaś propozycja pomocy Wam w czymś, w jakichś pracach, czy to związanych z domem, czy to związanych z firmą. Nie odrzucajcie tej pomocy. Jest ktoś, kto widzi Was jako swój autorytet, kto bardzo Was podziwia.
I chętnie zrobi dla Was wiele, może wyświadczyć Wam jakąś przysługę, więc może warto utrzymać ten kontakt. No tutaj w związkach bardzo fajnie, albo sobie razem gdzieś wyjdziecie po pracy, albo miła, romantyczna kolacja przy świecach, a później aktywnie spędzona upojna noc w ramionach ukochanego bądź ukochanej. Natomiast samotne panny, no jakaś randka we wtorek będzie, jakieś spotkanie, ale ja widzę, że to jest takie dyskretne, to jest takie wszystko właśnie gdzieś tam w tajemnicy organizowane. No ktoś może Wam się spodobał, ewentualnie, kochani, ktoś Was albo Wy z kimś podkochujecie się, nie zdradzając tego po sobie, a z buław jest to ktoś, kto Was po prostu, no, e, oczarował w jakiś sposób. Bardzo się spodobaliście tej osobie, ktoś po, ze względu na wygląd zewnętrzny, ale też i osobowość bardzo Was zainteresował i tu może coś z tego być, więc warto przejść do działania, nie czekać, bo może ktoś Wam tą osobę gdzieś tam <laughs> odbić. Więc działajcie, kochani. Wtorek działanie, działanie, działanie. Jeżeli jesteście na urlopie, zwłaszcza gdzieś nad wodą, bądź, bądź jakieś górskie rejony, a może Pojezierze Mazurskie, nie wiem, może zagranica, jakaś wycieczka, miło spędzony czas w plenerze. Na pewno się trochę umęczycie w tym dniu, pogoda też będzie dopisywać, więc uważajcie na siebie, ale ciekawe miejsca, nowe widoki, no piękne jakieś krajobrazy, które na długo zapadną w Waszej pamięci, więc na pewno bardzo atrakcyjny e, dzień. Jeżeli chcecie coś kupić bądź sprzedać, też jakaś fajna, atrakcyjna oferta się pojawi, więc warto, warto e, skorzystać. Będziecie mieli taką pewność siebie i dar przekonywania, więc warto targować się bądź uzgadniać jakieś konkretne szczegóły tych transakcji, bo uda Wam się tutaj osiągnąć swoje. W środę mamy cztery kielichy, więc widzę pannę taką troszeczkę zmęczoną, trochę niezainteresowaną, trochę taką zasmuconą. No jest jak jest, wszystko jest ok. No, jeżeli jakiś wysiłek fizyczny był poprzedniego dnia, być może faktycznie bolą Was mięśnie i chcecie sobie odpocząć. Natomiast ta czwórka kielichów może mówić też o tym, że się na kogoś obraziliście, bądź ktoś chce Was przeprosić, z kim dawno się nie odzywaliście i wreszcie ta osoba no, przełamuje te jakieś bariery. Jeżeli komuś się panna spodobała, ta osoba będzie o Was zabiegać. Nie udawajcie, że nie widzicie tych zalot, tych wdzięków. Dajcie się zaprosić na kolację bądź kolejne spotkanie. W relacjach tutaj też wydaje mi się, że partner bądź partnerka będzie Wam trochę nadskakiwał, zwłaszcza jeżeli no, macie kiepskie samopoczucie. Jeżeli chodzi o jakieś sprawy urzędowe, coś jest niedopatrzone, coś jest przeoczone, więc tutaj uważajcie, żeby zabrać wszystkie dokumenty, żeby dopytać konkretnie w jakiejś sprawie, bo coś jest niejasne. No, arcykapłanka to jest jakby coś ukryte za kotarą, tak?
e, niedostrzegalne. Jest jakaś tajemnica, jest jakiś sekret i tutaj być może wasze przeczucie będzie wam mówiło, że nie do końca jest tak, jak wam się to wydaje, bądź jak wam kto, ktoś mówi, więc wszystko weryfikujcie. W czwartek mamy kartę siły. Dzień, który mówi, że no jeżeli wytrwacie, bo znowu cierpliwość, znowu męczarnia, ale dacie radę, odpowiednia taktyka, dyplomacja, strategia zaprowadzi was do sukcesu. Spotkanie z zodiakalnym lwem, z którym być może trzeba uważać na to, co się przy nim mówi, więc tutaj ważcie e, słowa. E, chodzi o to, żeby po prostu nie doszło do jakiejś kłótni. Może to jest jakiś trudny klient, e, może jest to no, czasami, zwłaszcza tutaj osoby, które właśnie są sprzedawcami bądź konsultantami, no nieraz muszą naprawdę być bardzo cierpliwi, bardzo dyplomatycznie podejść do klienta, bo klient przychodzi z pretensjami, krzyczy, o wszystko obwinia tego biednego pracodawcę, jakby to jego była wina, dajmy na to, że telefon się popsuł, a nie producenta, który ten telefon wyprodukował, prawda? No ale wiadomo, jest to osoba w pierwszej konfrontacji, która zbiera, że tak powiem, naszą frustrację, nasze żale i zdenerwowanie. Więc być może macie do czynienia z taką sytuacją, więc tutaj no, będzie męczący dzień. Mogą być trudni ludzie, trudne charaktery, trudne jakieś spotkania, wyzwania w pracy, dodatkowe obowiązki, ale sobie poradzicie. Panna nie będzie narzekać. Natomiast zadbajcie o swoją y, odporność, bo widzę, że bardzo jesteście zmęczeni, jakby osłabieni. Uważajcie też na klimatyzowane pomieszczenia, bo może się odezwać ból gardła, zatoki bądź jakieś inne dolegliwości związane z przeziębieniem. Jeżeli wyjechaliście na urlop, yy, może być pogoda taka troszeczkę męcząca, zaduch, upał, zwłaszcza tutaj, jeżeli jakiś wysiłek, mówię, często jakieś wycieczki, podróże, wspinaczki, też uważajcie na siebie. Przede wszystkim, żeby osłaniać głowę, yy, zadbać o wodę, o to, żeby no nie przemęczać się, tak, i nie przeforsować organizmu. Nic ponad swoje siły. Jakaś trudna sytuacja będzie rozwiązana i to panna będzie zawdzięczać sobie, że wiedziała, jak rozegrać być może tutaj rozmowę, jakąś transakcję, jak z kimś porozmawiać, coś uzgodnić, jak przekonać, żeby sprytnie tutaj osiągnąć swój cel. W piątek mamy kartę Koła Fortuny, więc dzień taki troszeczkę w kołowrotku. Uważajcie, bo będziecie niedecyzyjni. Często możecie zmieniać zdanie, być podatni na wpływy czyichś sugestii. Raz tak, raz tak. Ktoś może Wam też zakręcić w głowie, bądź kręci się jakaś osoba dookoła Was. Więc tutaj mówię, no jakiś cichy wielbiciel bądź wielbicielka, bądź osoba, którą się domyślacie, że Wami się interesuje, ale może jest nieśmiała, może po prostu Wy w jej oczach jesteście taką silną osobowością, że no ona się krępuje, że tak powiem, bądź boi porażki <clears throat> w jakiś sposób mm, zaproszenia Was na przykład na kolację, tak? Bądź porozmawiania z Wami. W stałych relacjach wyjazd, podróż, tutaj też niektóre panny, jeżeli pracują, to będzie to praca za kółkiem, ciągle gdzieś w rozjazdach. Ale warto tutaj postawić na pracę w zorganizowanej grupie, bo współpraca będzie tutaj dobrą domeną. Ruszacie też z jakimś nowym projektem, ruszą do przodu jakieś sprawy, które być może gdzieś tam utknęły. Czekaliście na jakieś dokumenty, czekaliście na jakieś wiadomości, więc tutaj coś nabierze tempa. Odmiana sytuacji, więc jeżeli było źle, będzie lepiej, jeżeli było bardzo dobrze, ale widzę, że było umiarkowanie, no to może być różnie, natomiast no, koło fortuny jest to zawsze pójście nową drogą i <clears throat> taki dynamiczny rozwój. Rozwój osobisty, rozwój zawodowy, rozwój firmy, rozkręcanie własnego biznesu, dobra współpraca, korzystny obrót spraw. No i ogólnie w tym dniu będziecie mieli szczęście, więc jeżeli jesteście tutaj sympatykami gier e, liczbowych, e, lotto i tak dalej, zagrajcie, bo być może fortuna sypnie jakimś groszem. Dobrze, kochani, ogólnie fajny dzień, bardzo pozytywny, jakieś nowe cykle, nowe wydarzenia, no jakieś zbiegi okoliczności, które naprawdę korzystnie wpłyną na wydarzenia w tym dniu, więc trzymajcie ster w swoich rękach, tylko nie pozwólcie, żeby ktoś namieszał Wam w głowie, bo może być tak, że nieraz jesteśmy stanowczo ukierunkowani w jakimś temacie, a ktoś nam powie coś, jeszcze ktoś coś dopowie i zaczynamy wątpić, zaczynamy się zastanawiać i zaczynamy zmieniać kierunek, a być może to nie jest wskazane. W sobotę mamy dwie buławy, więc tutaj jesteście jakby na rozdrożu. Dobry dzień na planowanie, konsultacje, współpracę, miło spędzany czas z partnerem bądź partnerką. <clears throat> Hmm. Takie zastanawianie się nad różnymi opcjami. No i być może ta randka. Może wreszcie tutaj zdecydujecie się na jakieś spotkanie i zobaczycie, co z tego dalej będzie. Dwie buławy, możliwość dokonania wyboru, więc jeżeli nie musicie się śpieszyć z podjęciem jakiejś decyzji, zwłaszcza jeżeli chodzi o zakupy, jakieś inwestycje, kupno coś dla domu, jakieś projekty, zlecenia. Przemyślcie sobie to, przeanalizujcie, ale z kimś jeszcze, żebyście wiedzieli, że to wspólnie podjęliście decyzję, a nie postawiliście na swoim. W niedzielę mamy Królową Denarów, może Was odwiedzić kobieta spod znaku panny, koziorożca bądź byka, kobieta po czterdziestym piątym roku życia, bardzo praktyczna, bardzo zaradna.
Może to być mama, może być siostra, może być teściowa. E, przywiezie Wam coś ładnego, bądź coś dla Was zrobi. Niektóre panny wezmą się za porządki domowe, bądź właśnie dekorowaniem, remontowanie, jakieś zabiegi pielęgnacyjne w ogrodzie. Miło spędzony czas z dziećmi i pojawi się temat dzieci, kochani. Więc tak jak powiedziałam tutaj, te pary, które starają się o dzidziusia, ten tydzień jest naprawdę dobrym tygodniem na to, żeby zadziałać. Ewentualnie już w tym tygodniu dowiecie się, że Wy bądź Wasza partnerka spodziewa się dziecka. Królowa denarów, dobre zakupy, dobra organizacja finansowa, ale głównie skupianie się na domu, dzieciach. Jeżeli nie macie dzieci, to może pupile domowe. No i jakieś na pewno zajęcia, jakieś obowiązki bądź swoje hobby będziecie w tym dniu realizować. Na pewno panna nie będzie się nudzić, natomiast jeżeli jesteście na urlopie, w tym dniu może jakaś wycieczka do zoo, może jakieś e, zabawy w plenerze, miło spędzony czas na łonie natury, z pięknymi widokami, w miłym towarzystwie, e, na spokojnie, bez żadnych jakichś takich niepokojących wydarzeń. Dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla każdego. Sprawdźcie sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.